Wiadomość prawa Wszechświata dla ciebie. Niebiańscy posłańcy przekazują jasną instrukcję, gdy okoliczności wykraczają poza twój zasięg, jest absolutnie ważne, abyś się od nich uwolnił. Pozbądź się ciężaru stresu, który obciąża twoje istnienie. Przechodzisz przez fazę metamorfozy, w której imperatywem jest pozostawienie tego, co już ci nie służy. W trakcie tego procesu podążaj za swoimi pragnieniami i witaj z otwartymi ramionami nowy rozdział podróży. Miej na uwadze, że twoja ścieżka jest z góry przeznaczona do osiągnięcia sukcesu i jasności. Powszechną pułapką jest branie na siebie ciężarów, które nie należą do ciebie, co może cię przeciążyć. Dlatego uwolnij się od tych zbędnych brzemion, które niesiesz. Zachowaj wiarę w boskie prowadzenie w trakcie podążania drogą ku oświeceniu. Bądź otwarty na cudowne wydarzenia, które nadchodzą, i przede wszystkim kultywuj zaufanie do siebie samego. Wzmocnij te zasady następującym stwierdzeniem: uwalniam się od wszystkich ciężarów mojego istnienia i obdarowuję się błogosławioną radością. Wyraź wdzięczność niebiańskim istotom za ich przewodnictwo i wsparcie w tej podróży. To była wiadomość na dzisiaj. Mam nadzieję, że ją doceniłeś. Oczekuję na ciebie w kolejnym filmie.